Błędy przy poziomowaniu płytek. Mamy płytkę podsmarowaną, klej rozciągnięty. Używamy bramki jeden milimetr, czyli podsuwamy pod klej. Jeden z błędów, niewyczyszczenie rantu, co będzie skutkowało, że gdy przyłożymy kolejną płytkę, wyszedł nam klej między fugą. Prawidłowo oczyściliśmy sobie krawędź z kleju, aby podczas układania nie wyszedł nam klej między fugą. Dość częsty błąd, rozsuwanie się płytek, na które wszyscy narzekamy. On powstaje poprzez zbyt mocne zaciśnięcie bramki. W momencie, gdy szczypce mamy zbyt mocno ustawione na zaciskanie, to podczas zbyt mocnego nastąpiło rozsunięcie płytki, które tutaj widzimy. Mamy bramkę jeden milimetr. W tym momencie płytka nam się rozsunęła do około półtora milimetra. Mamy podkładki, które ograniczają nam przesuwanie płytek, czyli zrobimy tak samo. Zaciskamy go kciukiem maksymalnie. Teraz mamy większą gwarancję, że płytka ci się nie rozsunęła. I trzeci z błędów, który dość często się pojawia, to że bramka nam pęknie przy zbyt mocnym zaciśnięciu. Nie jest to błąd bramki, tylko użytkownika, ponieważ bramka została przeciągnięta. W kolejnym filmie pokażemy prawidłowe poziomowanie płytek. Zapisz, zaobserwuj.